Siemanko, siemanko, z tej strony mister Criper, a to jest taki odcinek inny, jest to coś taki z innej serii, o właśnie, tak to ujmę. Seria GTA San Andreas się skończyła, bo było za mało łapek, wszyscy mówią nagraj Minecrafta, nagraj Minecrafta, to proszę bardzo, macie. I ja to sobie zrobię crafting table, łódeczkę i będziemy płynąć w tamtą stronę, o tam. I tam widzę już jakieś wyspy. Jest czyste. Tutaj sobie no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. To sobie weźmiemy tego craftinga. Jak już mamy, to niech mamy. No. Płytka bielizna, no. Bielizna. Mądry ja. Wow! Ale te lilie wody no to serio przeszkadzają. Nie przeszkadzają, można na nie wpływać. Ja. O, ty. Ej, ty, łódka! W sumie to możemy sobie taki port tu zrobić. Chodź tu. Wow! No. Łódeczka, pięknie. No i takie tereny mi się podobają. Jeszcze sobie jabłuszko tutaj mamy. No i jedziemy. Pustynia piękna. Jeszcze na pustyniach są wioski, z tego co pamiętam. A, jesteśmy pustelnikami i mamy kaktusa! Mamy kaktusa, no! Głupi kaktus. Ja lubię tych kaktusów. O! Tu jest bardzo idealne miejsce według mnie.
Tutaj sobie zbudujemy nasz dom. Trzeba tu crafting postawić i sobie skraftować łopatę. Drewnianą łopatę. Dobra, lecimy stąd. Tam jest ziemia. I tą ziemię wykopiemy, aby zbudować dom. Tutaj możemy też zbudować taki. Wszystko wykosimy. Tutaj jest takie naturalne. Pozdrawiam serdecznie mojego kolegę Adasia i drugiego kolegę Michała. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobra, teraz będziemy mieli stack. Okej. Dobra, wykopmy sobie ten dach. Oni to by pewnie zamieszkali. Ale ja chcę sobie wybudować według własnego pomysłu dom. I tak, odcinki będą trwały 10 minut. Ponieważ mam haniebny program do nagrywania. To jest gliny. I całą podłogę widzę trochę zejdzie. Wow. Tutaj.
No i co myślicie? Ja myślę, że taki dom będzie fajny. Tak trzeba będzie dokopać, widzę, dirta. Tutaj. No, na początek, potem się może podmienić na inne, na coś innego, na przykład na cobblestone. No i jeszcze będę nasuwać po dirta. Po co robię tutaj takie coś? Bo tutaj będzie taki dach do tego podłączony. No mi się już znowu skończył. Gdzie ja dam tego craftinga? A tam jest. Aha, my nie mamy tego. Tak. I tak. No i też będę musiał załatwić nam pożywienie pięknie potem. Poza odcinkiem. Co to było? Dobra. Ja zrobię małe cięcie, żeby szybciej było, dłużej był odcinek. Dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, załatwiłem tu parę rzeczy, jedną pochodnię i piecyk. I zrobiłem to, taką ochronę. Okej. Tą pochodnię to trzeba będzie dać tutaj. Dobra. I tak nasz domek się pięknie prezentuje. Zrobi się jeszcze ten. Gdzie jest crafting? Skoczę po crafting, czekajcie. Dobra, skoczyłem już po ten crafting. Wsadziłem go tu, zrobiłem skrzynkę, tutaj mamy piecyk, zrobiłem jeszcze drzwi dodatkowo. No. I znalazłem żelazo.
Tam, a nie mam czym to wykopać. Na następny odcinek postaram się już zrobić to. A na razie to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i lajkujcie. Siemanko.